I want you. You've had your fun, you don't get well no more. I want you. Your fingernails go dragging down the wall. You, you, had your, had your, you don't get, get no.
Strony Ania.
Jacek.
Dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym tematem, jakim jest instruktor, a właściwie dobry instruktor. Jacku, zaczniesz? Dlaczego w ogóle wybrałeś taki temat?
Mm.
Bo to jest Twój wybór.
Tak, to jest mój wybór, yy, bo jakby dochodzą mnie jakby słuchy z naszych wcześniejszych tutaj rozmów i informacji, że ludzie chcieliby się dowiedzieć, co to jest dobry instruktor.
Tak, właśnie jeszcze przerwę Ci na chwilkę. Pojawiło się też parę komentarzy na temat tego, na, na, na właśnie na ten temat, o który dzisiaj będziemy rozmawiać.
Mhm.
Ludzie pytali się, co sądzisz na ten temat, że instruktor zaczyna bardzo wcześnie pracę w swoim zawodzie, czy też jest kiepski, albo na przykład nie do końca zachwyca swoimi umiejętnościami na parkiecie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak to się dzieje, dlaczego tak jest? I, no i chcielibyśmy też trochę dzisiaj zabrać głos w tej sprawie, nie?
Mhm. Mhm. Tak, tak. Jakby zanim dojdziemy do sedna, co to jest dobry instruktor i zły, zły instruktor, trzeba rozróżnić parę rzeczy. Po pierwsze, nie każdy dobry tancerz będzie dobrym instruktorem i nie każdy dobry instruktor musi być dobrym tancerzem. To są dwie różne funkcje w ogóle. Jeszcze mamy choreografów. Jeszcze są osoby, które animują ludzi, więc naprawdę jest spora rzesza ludzi. Dla mnie taką...
I jeszcze bym dołożyła pedagogów tańca, czyli już jakby ludzi, którzy nawet nie do końca potrafią te umiejętności e, pokazać, ale ciągle są dobrymi teoretykami, ze względu na przykład na wiek.
Tak. Tak. Ja bym wytłumaczył to w ten sposób. Na samym początku jest taki animator. Animator jest to osoba, która wychodzi przed szereg i animuje ludzi, czyli pokazuje pewne rzeczy do muzyki. Bardzo często ludzie w zumbie są animatorami, ponieważ pokazują pewien ruch i panie, panowie, osoby, które jakby towarzyszą podczas zabawy, kopiują ten ruch.
Mhm.
Tam nie ma tłumaczenia. Tam jest zobaczcie, naśladujcie mnie. Jest sporo takich instruktorów, którzy są takimi animatorami. Czy to jest złe, czy to jest dobre? Słuchajcie, ma swoich odbiorców.
Ma swoich odbiorców, więc...
Skoro ma swoich odbiorców, przychodzą ludzie na zajęcia, dobrze się bawią i to będzie właśnie też dotyczyło tego, czym jest dobry, czym jest zły instruktor, bo to jest istotne. Teraz to zapamiętajcie. Druga taka kategoria to to jest instruktor. Instruktor instruuje.
Mhm.
Instruktor instruuje. On nie jest jeszcze w stanie wytłumaczyć do końca, czemu jest tak, a nie inaczej, bo nauczył się figury i on instruuje figurę, że tą figurę należy zrobić w ten sposób, w ten sposób, w ten sposób. Jeżeli ktoś to źle zrobi, to bardzo często instruktor ma problem z naprawieniem błędu albo nie wie, jak ten błąd naprawić, bo jest instruktorem, on tylko instruuje.
Może po prostu dziesięć razy pokazywać, pokazywać i pokazywać.
Tak, wytłumaczy, że lewa ręka idzie w lewo, prawa ręka idzie w prawo, ale nie wytłumaczy, czemu Coś jest źle, czemu komuś coś nie wychodzi.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Kolejny poziom to jest nauczyciel tańca. Nauczyciel tańca już uczy, już ma pewne zasady, wie, skąd się bierze ruch, wie, jak ten ruch sprzedać.
Mhm. Mhm.
Dwa, jeżeli ktoś zrobi błąd, to jest w stanie go wytłumaczyć, powiedzieć, dotrzeć do tego kursanta.
Mhm.
No i ostatni etap to jest ten pedagog, który y, zna się na tańcu, jest teoretykiem, ponieważ ma pewne ograniczenia, no nie jest w stanie tego pokazywać.
Mhm. Ale zęby już na tym zjadł.
Dokładnie.
Mhm.
I wie, że zmiana jakiegoś jednego drobnego elementu spowoduje to, że będzie człowiek lepiej tańczył. I dla mnie to jest taki podział wśród y, ludzi, którzy tańczą, którzy się zajmują tańcem.
Mhm.
I to jest mój podział. Jeżeli ktoś ma inny podział, z miłą chęcią chciałbym zobaczyć yy, i żeby jakby napisać, że mam inny podział, ale nie, że nie zgadzam się, tylko że mam inny podział, napisał i uzasadnił.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo ja zrobiłem swoje uzasadnienie.
Mhm.
Teraz pytanie, czy zgadzasz się ze mną?
Ja myślę, że się zgadzam, natomiast y, widzę, że troszeczkę jakby kategoryzujesz to mimo wszystko ze względu na doświadczenie i wiek, a ja uważam, tak przynajmniej to odebrałam, ja uważam, że instruktorem również może być gość, który ma mm, i pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, również może być animatorem e, i odwrotnie nauczycielem może być bardzo młoda osoba, bo na przykład już jakby ma y, do tego mm, smykałkę i jakby bardzo mądre myślenie.
Mhm, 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 mhm. Tak, ale czy ja nie kategoryzuję na wiek, bo o, o mnie za mnie to nie ma znaczenia, czy ktoś ma lat dwadzieścia, czy ktoś ma lat sześćdziesiąt.
Mhm. Mhm.
Anima- a, a, tak, animator może być w każdym wieku, nauczyciel też może być w każdym wieku.
Spoko, jako, jako, jakoś tak to po prostu odebrałam. Mhm.
Okej, do nauczyciela czy pedagoga to jednak musi być wykształcenie, jednak musi być e, zjedzenie zębów.
Mhm. Okej, a masz na myśli wykształcenie, czyli skończone studia w tym kierunku, czy po prostu mega duże doświadczenie?
Nie muszą być studia skończone, ale przynajmniej, e, przynajmniej żeby to było jakby, dostał taki pakiet wiedzy. Są kursy na instruktorów, na trenerów, na nauczycieli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przejść taki kurs, troszeczkę zobaczyć z pedagogicznego punktu widzenia, jak należy uczyć ludzi, a nie bez przygotowania tak z bomby przychodzić.
Mhm. Mhm.
Oczywiście nie ma to totalnie jakby różnicy, bo jeżeli ktoś ma to w sobie i potrafi uczyć ludzi, to kocha, to wydaje mi się, że to nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby, żeby uczył, bo ludzie i tak go będą lubić.
Mhm. Aha.
Będą chcieli do niego przychodzić, będą chcieli się od niego uczyć.
Pytanie, czy będą się uczyć dobrze.
O, to jest inne pytanie.
Mhm.
To jest inne pytanie.
Okej, ale jakbyś miał wskazać, to ty się czujesz bardziej e, nauczycielem, instruktorem czy pedagogiem? W którym jesteś miejscu?
Jestem, jestem nauczycielem.
Jesteś nauczycielem, okej. A potrafisz być animatorem?
Jestem nauczycielem. Yy, słabo.
Okej.
Słabo, słabo.
Mhm, mhm.
Mogę, zdarza mi się, ale nie lubię tej funkcji. Nie lubię tej funkcji.
Dobra, no to ja, jest, ja mam podobnie. Ja generalnie, generalnie widzę, że mm, bez problemu przychodzi mi animowanie ludzi, ale jestem potem bardzo wypruta.
Nie lubię tej funkcji. Tak, znaczy jest to fajne, jak się złapie fajną energię, to się nakręca, ale jakby nie jestem, nie jestem typem animatora.
No. Tak, to się nakręca. Mhm.
Znam ludzi, którzy świetnie się w tę rolę Jakby wchodzą, machają łapkami, jest okej, jest ogień.
Mhm. Mhm.
Ja to podziwiam bardzo z tego powodu, żeby zachęcić ludzi, w ogóle totalnie nieznajomych, do tego, żeby coś zrobili, pobawili się, pomachali razem ze mną w rytmie muzyki albo potańczyli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kurczę, szacun.
Mhm.
Naprawdę, żeby sprzedać im taką energię, żeby to zrobili.
Mhm. Mhm.
Więc każdy z nich jest potrzebny, bo każdy trafia do innego rodzaju ludzi, jest w innym miejscu potrzebny i każdy może mieć z tych, z tych stopni bardzo dużo ludzi, którzy ich otaczają i bawią się z nimi.
Mhm. Mhm. Okej. A ty w swojej szkole masz y, instruktorów, animatorów czy nauczycieli?
I to, i to, i to.
Okej.
Tak, jakby jest każdy, każdy jest potrzebny, ale to dla mnie to są pewne stopnie rozwoju.
Mhm. Mhm.
I tak jak powiedziałaś, zapytałaś, czy lubię animować. Od czegoś trzeba zacząć.
Mhm.
Zaczynamy od animacji, potem przechodzimy na pokazywanie, potem przechodzimy na uczenie, a na samym końcu już jakby taki mentoring na zasadzie podpowiadamy bardziej, coaching, o, w ten sposób.
Mhm. Okej. Aha.
Bardziej podpowiadamy, zadajemy pytania i czekamy na odpowiedź jakby tancerzy, co można z daną sytuacją zrobić.
Tak to widzisz. No okej, dobra. E, no to w takim razie, okej, mamy jakby, wiesz, e, po- podział ze względu na rozwój, a podział ze względu na to, czy ktoś jest, powiedzmy, dobrym animatorem, dobrym instruktorem, dobrym nauczycielem.
Tak. Aha, aha.
Jak to rozróżnisz?
I dla mnie nie ma czegoś takiego jak dobry nauczyciel, dobry instruktor.
Mhm.
To, to jest dla mnie jak z dietą. No, instruktor, nauczyciel, animator jest jak dieta. No, nie ma dobrych i złych diet.
Mhm.
Jest tylko dieta dopasowana do ciebie i pytanie, po co ci ta dieta jest potrzebna?
Mhm. Mhm.
Bo jakby kursant, który przychodzi na zajęcia, ma pewnego rodzaju oczekiwania. Ma, rozmawialiśmy na ten temat.
Tak.
Ma oczekiwanie, bo chce kogoś poznać, bo chce się nauczyć. Ale teraz w jakim stopniu się chce się tego nauczyć? Czy chce się nauczyć tylko i wyłącznie w formie zabawowej, czy chce się rozwijać w, w tańcu jako chce być pro?
Mhm.
Czy yy, chce się rozwijać w kategorii grupowej, solowej, w parze, czy chce robić jeden taniec, dziesięć tańców,
Mhm. Mhm. Czy chce po prostu schudnąć, czy się dobrze bawić, kogoś poznać, tak.
czy chce schudnąć? Jest dużo tego.
I w tym momencie, w tym miejscu odsyłamy Was do, e, do filmiku, który już nakręciliśmy, mianowicie dlaczego ludzie zaczynają tańczyć.
A
Gdzieś tu na ekranie pojawi się link.
tu albo tu.
<laughs> Albo tu, albo tu.
Yy, I yy, teraz instruktor też ma coś takiego.
Mhm.
Czy nauczyciel, bo instruktor może chcieć się lansować. Może chce być gwiazdą i potrzebuje tego, żeby ludzie byli do atencji.
Mhm. Atencji po prostu. Mhm.
Może być instruktor, który będzie uczył ludzi, bo ma powołanie.
Mhm.
Może być osoba, która chce coś osiągnąć, chce być znana.
Mhm. Albo tancerz, który po prostu jest na dorobku i musi w jakiś sposób y, zarobić na swój warsztat.
Tak, tak. Więc te wszystkie motywacje muszą się spotkać w jednym miejscu na sali. I w tym momencie, kiedy jest ten nauczyciel, jest ten instruktor, jest ta osoba, która uczy tańczyć, trener, Musi się pokryć to, co on chce, z tym, co ludzie chcą.
Mhm. Mhm.
I wtedy będę go nazywał dobrym trenerem, bo się wszystkie te nasze rzeczy zgodziły w jednym miejscu.
Mhm.
I od razu powiem z doświadczenia mojego. Nie ma sytuacji, kiedy jest jakiś trener, instruktor, nauczyciel, który odpowie w stu procentach danej grupie.
Tak. Aha. Dobra, ja na przykład spotkałam się raz z zarzutem, że co z ciebie za instruktor, jak ty nie potrafisz pokazać męskich kroków. A ja nigdy nie chciałam pokazywać męskich kroków. Nigdy.
Proszę.
Zawsze uważałam, że jakby specjalizuję się, ujmijmy to tak, w ruchu. Bardziej, yy, bardziej tłumaczyłam, a naprawdę dość głęboko w to wchodziłam, yy, w motorykę.
Tak.
Yy, ja nigdy jakby nie, nie, nie rzucałam, wiesz, jakichś metafizycznych rzeczy pod tytułem poczuj to i tak dalej, bo uważam, że to jest jakby prywatne i jakby ja nie jestem, nie jestem w tym dobra, po prostu.
Nie, nie, nie da się tego, nie da się uczucia sprzedać.
Ja tak uważam. Jeżeli ktoś potrafi, super, ale ja jakby też tego nie kupuję, tak?
Tak, okej, dobra.
Więc jakby sama tego nie powielam. E, I zazwyczaj jakby rzeczywiście otaczałam, można powiedzieć, opieką kobiety e, i ludzi, którzy rzeczywiście szukają gdzieś głębiej, jeżeli chodzi o ruch, o rytm, tak samo, tak? Więc ym, no, ktoś mógłby powiedzieć, że jestem słabym instruktorem, bo nie potrafię pokazać męskich kroków, ale ja nigdy nie chciałam tego robić, nigdy tego robić nie będę. E, więc wydaje mi się, że to jest, że to też był taki zarzut trochę pusty, bo gdybym...
Ale nie, to jest, to jest zarzut bardzo dobry, który świadczy o tym, że czegoś nie robisz, ale ty tego wcale nie miałaś na myśli i tyle.
Znaczy inaczej. E, tak. Dokładnie. To tak jakby, wiesz, zarzucić nauczycielowi od matematyki, że nie nauczy cię polskiego. Coś ten deseń. No może okej, trochę za, za grubo poleciałam, ale powiedzmy nie nauczy cię fizyki.
Tak. No. Tak.
Tak? Na tej zasadzie.
Mhm.
Nie trzeba jakby się aż tak mocno w tym yy, specjalizować, nie?
Poza tym pójdę krok dalej.
Mhm.
Jest masę instruktorów, którzy się specjalizują w pewnych rzeczach, nauczycieli.
Mhm.
Na przykład znam takich osobiście, którzy są świetni, jeżeli chodzi o nauczanie indywidualne, rewelacyjni są, ale jak już jest większa grupa, palą się.
Aha. A w grupie się palą. Tak, tak.
Albo na odwrót. Nie lubią prowadzić zajęć indywidualnych, wolą prowadzić w grupie, albo mają określone grupy. Jeżeli jest grupa do piętnastu osób, sobie świetnie radzą, jak jest grupa czterdzieści, to już nie wiedzą, co mają zrobić, to już nie potrafią postępować.
Mhm.
I po to potrzebna jest ta praca właśnie, jeżeli chodzi o szkolenie.
Mhm.
Po to jest to potrzebne, żeby umieć pracować z grupą.
Mhm.
Nie da się nauczyć pracować z grupą bez umiejętności miękkich. Po prostu się nie da.
Mhm.
Okej, mogę podglądać, jak ktoś pracuje, no ale są pewne zasady, których należy przestrzegać, albo samemu wyznaczyć sobie pewie, pewne zasady i to powielać.
Mhm. Mhm.
Tak? No i jakby y, czemu uważam, że nie ma dobrych i złych? Bo nie da się skategoryzować, bo dla Jana Kowalskiego ja mogę być złym Kowalskim, bo nie robię tego w ten, w ten, w ten sposób, jak on oczekuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
A równie dobrze mogę odwrócić pytanie, co to jest zły kursant? Czy zły kursant to jest taki, który nie słucha się instruktora? Czy zły kursant to jest taki, który nie potrafi powtórzyć ruchu?
Mhm.
Czy zły kursant to jest taki, który jak ja do niego mówię, to nie rozumie tego, co ja do niego mówię?
Mhm.
Więc jakby tu działa to w każdą stronę i ja mogę jako instruktor, nauczyciel powiedzieć, że on jest złym kursantem, on może powiedzieć, że jestem złym nauczycielem, bo ja go niczego nie nauczyłem i uważam, że on się ode mnie niczego nie nauczył, bo, bo, bo nie robi tego, co, co ja chcę.
Mhm. No dobra, a jakbym y, miała Cię zapytać, co sądzisz o instruktorach, ukośnik, animatorach, nauczycielach, nieistotne, którzy zaczynają e, prowadzić kursy, tudzież grupy zupełnie bez przygotowania e, merytorycznego, czyli bez kursu, bez warsztatów, bez szkolenia. Wiesz, o co chodzi? Sami po prostu potra- potrafią tańczyć, tak?
Jestem... Aha.
I uważają, że potrafią poprowadzić grupę i to robią.
Jestem na tak.
Okej, dlaczego?
<laughs> Bo uważam, że y, jeżeli masz ten moment w swoim życiu, kiedy chcesz podzielić się swoją wiedzą z innymi ludźmi, świetnie, zacznij to robić.
Mhm. Mhm.
Jest coś takiego jak ryn- ręka rynku i ona to zweryfikuje za pół roku, za rok czasu.
Mhm. Mhm.
Nie ma czegoś tak, każdy zapłaci frycowe, każdy płaci frycowe.
Mhm.
Teraz jest pytanie, czy jesteś na tyle silny, żeby to wytrzymać i dalej uczyć, dalej realizować się, bo jeżeli to jest twoja pasja, to się dalej będziesz uczył, dalej się będziesz realizował, dalej będziesz robił lepsze rzeczy wolniej lub szybciej.
Tak, bo chciałam powiedzieć, że pusty, y, pusta sala na zajęciach dla początkującego instruktora to jest tak naprawdę połowa problemów tylko. Bo uważam, że y, instruktor, który zaczyna swoją przygodę, y, wiesz, wchodzi z dobrą energią i nagle, wiesz, gdzieś tam ktoś coś powie i tak dalej.
Ale ja, ja nawet uważam,
Zdarza się, zdarza się, że wiadro pomyj się wyleje, no nie na takiego instruktora.
tak, ale ja powiem krok dalej. Czasami zdarza się, że taki nowy, świeży instruktor ma trzydzieści osób na sali.
A też tak bywa.
I, i idzie z tą grupą, ma tą grupę, jest te trzydzieści czterdzieści osób. Jeżeli, i teraz musi, musi posiadać pewne umiejętności. Jeżeli posiada te pewne umiejętności, to ta grupa jest w stanie się utrzymać miesiąc, dwa, trzy.
Mhm. Ale też trzeba mieć świadomość tego, że ludzie nie przychodzą z różnych powodów i to jest czasem jest totalnie nieosobiste.
Tak. Tak, tak, tak.
No.
Więc dlatego czasami bywa tak, że ludzie rezygnują, bo a, bo wydawało mi się, że to jest osobno, że to się nie w parze tańczy, albo dostałem złą partnerkę, albo dostałem złego partnera.
Mhm.
Na pierwszych zajęciach dostać złego partnera, dziwny powód, ale każdy powód jest dobry, umówmy się, tak?
Mhm. Mhm.
Więc dla mnie nie ma czegoś takiego zły, dobry instruktor. Zły instruktor jest wtedy, kiedy krzywdzi ludzi.
Mhm.
I to jest takie, jeżeli coś ewidentnie mówi niezgodnego z rzeczywistością, nie sprawdzi tego, ba, jest osobą, która ewidentnie krzywdzi ludzi, bo robi im krzywdę przez ćwiczenia.
Mhm. Mhm.
Bo przez to, że się nie zna, albo przez to, że gdzieś kiedyś został źle nauczony, powiela swój błąd.
Mhm. Okej, złapałeś kiedyś kogoś na tym?
Wiesz co, teoretycznie nie, ale było paru instruktorów, którzy się nazywały instruktorami i na przykład y, robili figury, które nie da się prowadzić, a mówili, że da się to poprowadzić.
Mhm. Mhm.
I, i, było, i było naprawdę, obserwowałem wszystkich kursantów, którzy potem poszli na zajęcia, potem poszli na imprezę, próbowali zrobić z obcymi dziewczynami tą figurę i, i po prostu był wielki raban, bo jak, jak to, przecież to jest prowadzalne, a tego nie dało się w żaden sposób tego poprowadzić.
Tak, ty jesteś na to uczulony, wiem. <laughs> Mhm. Mhm.
No jakby, jakbym pstryknął i powiedział, masz to teraz zrobić, to okej, to też jest pewna forma prowadzenia, bo umawiamy się na pewną rzecz, no ale jak ktoś tego nie zna, to tego nie zrobi.
Mhm. Mhm.
I tyle. I tyle. Ale zrobiłem lekki research.
No.
Wyszukałem sobie w Google'ach, yy, co to znaczy być dobrym instruktorem.
I co tam internet mówi?
Yy, I teraz tak, dziesięć cech doskonałego instruktora, trenera. Yy, Jeśli chcesz być w czymś dobry, musisz to kochać.
Mm, okej.
Ja się z tym zgadzam w stu procentach.
Mhm.
Bo okej, mogę to robić zarobkowo, ale
Mhm. Ale w pewnym momencie to gdzieś, gdzieś to paliwo się wyczerpie.
wyczerpię.
Tak.
Mimo, ja to mogę kochać. Mi się ze dwa razy już paliwo wyczerpało. Ale ponieważ dalej to kocham, to to robię.
Mhm. Mhm.
Szukam innych, innego natchnienia. Szukam muzy, która spowoduje, że dalej będę chciał to robić.
Mhm.
Okej. Drugi. Ciągle podnoszenie kwalifikacji. Czyli zgoda, jak najbardziej.
Zgoda. Mhm.
Czyli są instruktorzy, którzy cały czas jeżdżą, uczą się.
Ale też łatwo się zapętlić, tak w ogóle jakby y, na życie, jak czegoś się uczysz i chcesz jakby na tej umiejętności, no chcesz ją monetyzować, powiedzmy sobie.
Tak.
Łatwo jest robić kurs za kursem, kurs za kursem, zdobywać nowe umiejętności i ciągle nie czuć się gotowym.
Tak, zgadza się. To jest taka pułapka. Z drugiej strony yy, bierzcie pod uwagę jedną rzecz. Jeżeli instruktor czy nauczyciel jeździ na kursy, to musi odwoływać zajęcia.
Aha, tak. <laughs>
Coś za coś. Coś za coś. Dobra. Yy, trzeci punkt to jest miły, uśmiechnięty i wyrozumiały.
Czy ty jesteś miły?
Bywam.
Bywasz. Czy jesteś uśmiechnięty?
Bywa, bywam. W środku.
Bywasz. W środku.
W środku.
<laughs> Okej. A wyrozumiały?
Yy, bardzo.
Tak, to prawda, to się zgodzę.
Bardzo, bardzo.
Mhm.
Bo gdybym tak naprawdę chciał tak oceniać ludzi, jak yy, przez, przez to, co ja oczekuję od nich, to naprawdę uważam, że jestem bardzo wyrozumiały.
Mhm.
Bardzo, bardzo. A ty?
Mhm, no dobra. Y, czy, czy ja y, uważam tak o sobie?
Tak? Czy, czy jesteś wyrozumiała?
Myślę, że tak, że jestem bardzo wyrozumiała. Y, też uśmiecham się raczej w środku.
<laughs> Raczej w środku. No ale to, to jest taki, wiesz, taki, ja bym powiedziała bardziej, że musisz mieć po prostu dobrą aurę.
Aha.
I to jest już jakby takie bardziej od, odczuwalne niż żeby powiedzieć, o, uśmiecha się, wiesz o co chodzi, nie?
Okej. Okej, okej, okej.
No.
Dobrze. Yy, bądź spójny.
Tak, bardzo ważne.
Bądź spójny, tak.
Czyli nie, że na jednych zajęciach mówisz jest tak, a na drugich mówisz nie, to, to jest źle. No to nie, to jest, to jest mega ważne.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Oprócz tego, jak już jesteś pewną... Ludzie kupują rzeczywistość, czyli kim jesteś.
Tak, jeżeli w ogóle, jeżeli w ogóle kiedykolwiek zdarzyło mi się właśnie bić w pierś w stosunku do tego, jak zajęcia prowadzę, to właśnie, że cholera, że kurde, źle to powiedziałam, że to tak nie jest, tak?
Mhm.
I musiałam potem to prostować, bo dosłownie mi to, wiesz, spać nie dawało. Trzeba być spójnym, tak.
Bądź szczery, jeżeli trzeba, przyznaj się do błędu.
O, no to to. Tak.
Okej, czyli wiadomo, jeżeli jest jakiś problem, jest jakiś błąd, nie ma z tym najmniejszego problemu, słuchajcie, źle zrobiłem, pomyliłem się, zapomniałem, wybaczcie mi.
Mhm. Tak.
Nauczyciele, instruktorzy też są ludźmi, też mają swoje życie, też myślą o czymś i takie rzeczy się po prostu zdarzają.
Tak.
Okej. Nie przekraczaj swoich uprawnień.
Yy, co masz na myśli? Znaczy, jak to interpretujesz?
Ja przypuszczam, że to jest na zasadzie takiej, że jeżeli masz uprawnienia do tańczenia, w sensie tańczymy socjalowo, tańczymy w parze, to nie będziemy starać się robić rzeczy akrobatycznych.
Mhm. Jestem za.
Bo jakby tu jest pewna granica, gdzie fajnie to wygląda na filmikach, a tak naprawdę to są godziny, godziny przygotowań.
Mhm.
Bardzo często jest to, maty są rozłożone, jest bezpiecznie przy linach. Oni to ćwiczą po to, żeby było bezpiecznie, a nie żeby wchodzić w ich kompetencje, bo to jest proste, łatwe do wykonania.
Dobra. Mhm.
To jest bardziej show, zostawmy to ludziom, którzy się zajmują tym profesjonalnie.
No bo to jest po prostu niebezpieczne, jak już mówimy o akrobatyce. No ale tak, masz rację. To, to tutaj pełna zgoda. Dalej.
Okej. Yy, przygotuj się do każdych zajęć.
Nie zgodzę się. Bo powiem Ci, chyba najlepsze zajęcia, jakie prowadziłam, były na spontanie. Yy, wydaje mi się, że trzeba mieć taką umiejętność, żeby trochę odczytać grupę. Nie zawsze grupa wygląda tak samo. Czasem przyjdzie Ci, wiesz, no jest, jest zróżnicowana grupa pod względem poziomu, zgodzisz się ze mną, prawda?
Okej.
Bardzo często. Mimo że jest jakby poziom określony, no to powiedzmy sobie, że e, różnie ludzie przycho- różni ludzie przychodzą. E, no i dajmy na to, przyjdzie, wiesz, akurat ten e, trzon grupy powiedzmy bardzo zaawansowany, a Ty sobie zaplanowałeś coś e, powiedzmy zbyt łatwego i na przykład temat się wyczerpie, no i musisz improwizować, tak?
Aha.
Nie możesz się sztywno trzymać swoich, e, swoich pomysłów. I odwrotnie. Czasem przyjdą Ci początkujący, a Ty miałeś już w myśli, kurczę, zrobimy to i tamto e, i nie pójdziesz dalej z materiałem, bo musisz jednak, jednak coś przydreptać z nimi, prawda?
Tak. Tylko to świadczy o tobie, że jesteś osobą, która na tyle posiada dużą wiedzę i duże umiejętności, że jest w stanie sobie poradzić.
Mhm.
A ja znam instruktorów, którzy się przygotowują rzetelnie.
Też znam.
Godzina, dwie przed zajęciami to też jest ich praca, którą wykonują, żeby się przygotować do tego i oni się czują pewniej i tyle.
Mhm. Mhm. Tak, znaczy to faktycznie, jeżeli jakby to ma sprawić, że zajęcia będą spójniejsze i jakby instruktor będzie czytelniejszy w przekazie.
Więc jakby wiadomo, że tam jest jakby To, że ja się przygotowuję, to też muszę mieć pewną rezerwę do tego, co się może wydarzyć.
Aha. Tak, pewien bufor bezpieczeństwa, dokładnie.
Tak.
Mhm.
Też to, to, to co ty powiedziałaś, też trzeba mieć tą umiejętność.
No dobra, no to połowiczna zgoda z mojej strony. Okej.
Okej, połowiczna zgoda, dobra. Y, pochwal, nie wytykaj błędów. Czy da się w tańcu y, pochwalić, nie wytykać błędów?
Nie wytknąć błędów?
Są pewne metody, które uczą na takiej zasadzie, y, tylko jakby, y, no pewnie się da.
Aha. Pewnie się da, ale chyba byśmy się przy tym nieźle spocili, nie? <laughs>
No pewnie tak. Znaczy, to nie jest do końca, że y, nasza kultura jest taka, że spotkałem się w parze z jedną partnerką, z jednym partnerem, że partnerkę należało tylko i wyłącznie w bardzo pozytywny sposób dopingować, a partnera tylko i wyłącznie w negatywny sposób, negatywny w cudzysłowie, mówić o błędach, bo inaczej nie działał, nie funkcjonował.
Mhm. Dobra, okej. Wiem, o czym mówisz. Mhm. Mhm. Dobra, to ja bym powiedziała, że tutaj raczej e, nauczyciel tudzież instruktor musi mieć jakby umiejętność em, rozpoznania e, takiego kursanta, e, którego jakby motywują pochwały albo który potrzebuje konkretów. Dajmy na to bardzo bliski przykład. Mój, e, mój mąż, tak? Tańczyliśmy razem e, dobrych kilka lat, osobno tam jeszcze więcej, dobrych naście e, i przez ten cały czas ja na przykład potrzebowałam konkretów, tak?
Mhm.
Pochwała, okej, super, ale powiedz mi, co ja mam poprawić.
Mhm. Mhm.
Zawsze jakby to pytanie ode mnie było. Nie, nie zrażała mnie krytyka, pod warunkiem, że oczywiście była konstruktywna, natomiast yy, mojego męża trzeba było, trzeba było ciągle, wiesz, motywować, mówić, słuchaj stary, jest dobrze, jest lepiej, super to zrobiłeś, tak? I jakby, i to, to swoją drogą ciężko się nam pracowało, tak?
Wa- wa- właśnie o to chodzi.
Bo, bo wiesz, ja mówiłam mu konkrety, a on na przykład mówi, no ale pochwal mnie za coś i odwrotnie, tak?
No, no więc,
Więc było ciężko, natomiast uważam, że tutaj jakby powinno być trochę więcej rozpoznania.
okej, okej, dobrze.
No. No to zależy, no może tak.
No ale to też trzeba mieć umiejętności do tego, żeby to robić.
Si.
Okej. No to mamy kolej. Bądź punktualny.
Okej.
Nie zawsze to bywa na pierwszych zajęciach, ale zauważyłem też, że ludzie też mają coś takiego w sobie, że jak jest rozgrzewka, to nie przychodzą na rozgrzewkę.
Znaczy ja, ja, się, ja się śmieję. Tak, ja, ja, się, ja się śmieję, bo to, bo nieraz, nieraz sobie ratowaliśmy tyłek, nie?
Jest tak celowe.
W ten sposób, że jakby, yy, no, któryś z nas się spóźniło, dobra, puść muzykę i zazwyczaj to był mój dramat, bo ja oczywiście ze sprzętem się nie lubię, no ale to pff, nie, roz, nie rozgrzebujmy tego.
Tak, tak, tak. Ja się, ja się, jak się, jak się spóźniam, to tylko na pierwsze zajęcia. To, to jest nieprofesjonalne, ale spóźniam się na pierwsze zajęcia.
<laughs> Okej. Okay. Ale też wydaje mi się, że nigdy.
Ale już na ostatnie nie, bo cały czas jestem. Nigdy, nigdy się nie spóźniłem na ostatnie zajęcia.
<laughs> Bo są o dwudziestej pierwszej, nie?
Może dlatego.
<laughs> Ciężko się, zwłaszcza, że jesteś w tym samym budynku. Okej, ale co chciałam powiedzieć o spóźnieniach, że y, generalnie wydaje mi się, że to troszeczkę też y, zależy od profilu szkoły. Jeżeli jest jakby luźniejsza atmosfera, nic się nie stanie, jak ludzie się rozgrzeją, y, z, z, czy, czy, czy z kimś innym, czy sami.
Mhm.
Nie ma po prostu wielkiej tragedii. Nie świadczy to jakby o, o tym, czy ktoś jest dobry, czy zły.
Mhm.
No.
Okej, dobrze.
Ale fajnie się rzeczywiście pewnych ram trzymać, no, jak jest porządek.
Mhm. I ostatni, e, ostatni, ostatni, ostatni. Bierz odpowiedzialność za to, co robisz.
Bardzo ważne. Bardzo ważne.
Czyli mamy sytuację następującą, że nauczyciel, instruktor yy, yy, uczy ludzi i bierze odpowiedzialność za to, co oni dalej z tym zrobią.
Co oni dalej z tym zrobią? Chociaż są dorośli, ale i tak.
Uczymy takich rzeczy, które powodują, że mają być świadomi. Słuchajcie, jeżeli coś jest ciężkiego albo coś jest trudnego, pewne rzeczy możecie w domu sobie ćwiczyć, pewne rzeczy można sobie ćwiczyć na imprezie, no ale pewnych rzeczy, pewne ćwiczenia należy pod okiem instruktora robić, żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Mhm. Pytanie mi się nasunęło.
Aha.
Czy uważasz, że instruktor, jeżeli widzi, że ktoś na imprezie coś strasznie kasztani, powinien podejść, zwrócić uwagę?
A to jest, to jest temat na kolejny filmik.
O, przepraszam.
To jest temat na kolejny filmik.
<laughs> O, przepraszam. <laughs> Okej. Okay. Ale tak mi się troszeczkę nasunęło, że właściwie nagraliśmy trochę podobny filmik o tej odpowiedzialności instruktora w kwestii bachaty sensual, więc też gdzieś tu, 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 tu może być link do tego filmiku.
Aha. Aha. Tak, ale to pewnie jest bardzo dużo rzeczy bardzo podobnych do siebie i, i moi kochani, jeżeli macie jakieś jeszcze rzeczy do tej listy,
Tak, bardzo chętnie przeczytamy. Bardzo chętnie.
to przeczytamy. Napiszcie, że co jeszcze powinien mieć instruktor, yy, dobry instruktor, jakie powinien mieć cechy.
Mhm.
Albo jakie powinien mieć kompetencje dobry instruktor.
Mhm.
Bierzcie pod uwagę jedną rzecz, że po coś przychodzicie na zajęcia. Jedni lubią szybko się uczyć, inni lubią się wolniej uczyć. Każdy z Was jest inny i tak samo każdy nauczyciel jest inny.
Mhm.
Idealnie byłoby znaleźć takiego instruktora, który Wam odpowiada.
Tak, i tak samo jak na przykład my, instruktorzy, tudzież nauczyciele, nie, staramy się nie, katego-, nie, katego-, nie, nie kategoryzować <laughs> kursantów pod kątem dobry, zły, zdolny, niezdolny.
Tak. Dla. Tak. Zły, tak. Tak.
E, tak samo fajnie byłoby, gdybyście jakby tak bardziej podeszli pragmatycznie do tego, czy ten instruktor się do tego nadaje, czy ja mogę skorzystać z jego zajęć, e, czy jakby coś wyniosę i, i tak dalej, nie?
No jesteście dorośli, bo umówmy się, jako dzieci nie jesteście w stanie mieć wyboru w szkole.
Mhm. Tak, bo my cały czas jakby rozpatrujemy taniec mimo wszystko pod kątem e, socjalowym, czyli jakby jesteś dorosły e, i decydujesz się na kurs u tej bądź innej osoby.
Tak. Tak. Tak.
No.
No to dziękujemy.
Skończyliśmy?
Tak, skończyliśmy.
Okej, dobra.
Super.
No to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
A, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, bo widzisz, zapomnę. Staramy się rozkręcać naszego Instagrama, także zapraszamy Was serdecznie. Gdzieś się pojawi tutaj odnośnik, być może w opisie filmu. Zapraszamy Was, no bo fajnie byłoby, żebyśmy mieli dla kogo publikować, nie?
Tak.
A nie tak tylko dla siebie, bo głupio. No, buziaczki.
Buziaczki. Pa.